Od 2 lat należę do Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Słupi, gdzie moim zadaniem jest służenie lokalnej ludności w sposób jak najbardziej profesjonalny. Chciałbym jak najbardziej doskonalić swoje umiejętności, aby móc służyć lokalnej ludności w różnego rodzaju zdarzeniach, takich jak wypadki komunikacyjne, pożary, a także różnego rodzaju klęski żywiołowe czy innego rodzaju miejscowe zagrożenia. Jest to moja pasja i uważam, że jest to też poniekąd życiowe powołanie.
Gdy byłem mały, chciałem być strażakiem. Tak może powiedzieć wielu z obecnych członków Ochotniczej Straży Pożarnej, która funkcjonuje prawie w każdej lokalnej społeczności, szczególnie na obszarach poza miastem. Chociaż wzmianki o ratownictwie ogniowym pojawiają się w Polsce już w średniowieczu, historia zorganizowanych jednostek pożarniczych zaczęła się w połowie XIX wieku, równolegle we wszystkich trzech zaborach. Obecnie w gminach wiejskich i wiejsko-miejskich funkcjonuje ponad 16 tysięcy jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, w tym ponad 5 tysięcy włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Jako jednostka posiadamy 25 strażaków czynnych, którzy biorą czynny udział w akcjach, 50 strażaków ogółem wspomagających. Działamy na terenie Nowej Słupi, całej gminy, jeździmy do różnych zdarzeń ratowania ludzkiego życia, mienia. Często bierzemy udział w pożarach, które są na naszym terenie dosyć powszechne, ponieważ mamy dużo terenów, które są ugorami, nieużytkami. Ludzie po prostu albo same z siebie się wybuchają pożary, albo są osoby, które przyczyniają się do tych pożarów troszeczkę. Zawsze staramy się być na czas, bierzemy udział w różnych akcjach, które prowadzi gmina, typu dymarki świętokrzyskie, które odbywają się w Nowej Słupi. Zabezpieczamy te dymarki za każdym razem. Prowadzimy młodzieżową drużynę pożarniczą od przeszło roku. Mamy ich 18 druhów. Są to dziewczynki i chłopcy.
W ramach OSP funkcjonują młodzieżowe drużyny pożarnicze, które szkolą i wspierają rekrutację nowych strażaków. Dzięki młodzieży możliwa jest wymiana pokoleniowa i ciągłość funkcjonowania OSP.
Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza w Nowej Słupi regularnie przeprowadza różnego rodzaju szkolenia z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej. Na nagraniu możemy zauważyć jeden z takich treningów, w których młodzieżowa drużyna przeprowadzała trening w chwili, gdy mamy do czynienia z poszkodowanym w wypadku rowerowym, który posiada niezidentyfikowane obrażenia i wymaga natychmiastowej ewakuacji do miejsca, w którym będzie możliwe udzielenie pierwszej pomocy przedmedycznej. Młodzi ratownicy umieścili osobę poszkodowaną na desce, która umożliwiła w sposób bezpieczny ewakuację poszkodowanego do miejsca, w którym będzie możliwa udzielona pierwsza pomoc w sposób profesjonalny i jak najbardziej bezpieczny przez służby ratownicze.
Tak naprawdę od małego interesuję się strażą. Zawsze chciałem zostać profesjonalnie strażakiem. Zawsze, gdy zbliżały się święta, chciałem pod choinkę dostać czy to strój strażacki, czy coś związanego ze strażą. No i gdy zobaczyłem ogłoszenie, że powstaje młodzieżowa drużyna pożarnicza u nas w jednostce, to od razu się zgłosiłem, no i teraz nie żałuję.
Mnie zainspirował tata, który od małego wieku interesuje się strażą i cały czas wyjeżdża na wyjazdy no i mnie zachęciła też Weronika, moja siostra, i dołączyłem.
Mnie zainspirowało to, że jednak mieszkamy naprzeciwko remizy i zawsze czy to w nocy, czy rano, no była ta syrena i zawsze chciałam zobaczyć, jak wyglądają akcje, co się na nich dzieje, no i tak właśnie dołączyłam. Moi przyjaciele często mnie pytają, jak wyglądają, a czy to spotkania, czy coś. No i w sumie to cieszę się, że jestem tutaj, bo rozwijam swoją pasję tak naprawdę od dzieciństwa. No i to mi jakoś bardzo nie przeszkadza w życiu codziennym, bo jak mam jakikolwiek wolny czas, a ogłoszą zbiórkę, no to od razu się na nią zbieram.
Aktywność OSP nie ogranicza się tylko do działań skierowanych na bezpośrednią pomoc lokalnym społecznościom, lecz także do popularyzacji wiedzy z zakresu bezpieczeństwa przeciwpożarowego, akcji promujących kulturę, sport, rekreację i ochronę środowiska. Okazją do promowania działalności OSP są coroczne majowe spotkania, podczas których strażacy świętują imieniny swojego patrona, świętego Floriana.
Nasza jednostka powstała w 1953 roku. Od tego czasu dzielnie służy na terenie gminy Jędrzejów. Najczęściej są to miejscowe zdarzenia, czyli to są wszelkiego rodzaju wypadki komunikacyjne, roje szerszeni, jakieś powalone drzewa. W ostatnim czasie jest coraz mniej tych pożarów. Świadomość ludzi, głównie rolników, się zwiększyła. Nie wypalają tych traw, dzięki czemu mamy troszkę mniej tej pracy.
Ochotnicza Straż Pożarna w Potoku Wielkim została założona w 1925 roku. Od 4 lat posiadamy samochód Scania. Jest to samochód ciężki o pojemności 5000 litrów wody, 500 litrów środka pianotwórczego. Również z dniem, jak Otrzymaliśmy samochód, zostaliśmy włączeni do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. No, także na samochodzie posiadamy sprzęt niezbędny do wykorzystania w działaniach ratowniczych. Najważniejszy jest to sprzęt hydrauliczny, głównie służy do wycinania ludzi poszkodowanych z wypadków. Wyżej mamy piły do cięcia do betonu, do drewna, opryskiwacz spalinowy, cała armatura wodna, różnego rodzaju pasy, wodery, linki, opryskiwacze. I teraz może przejdziemy z tamtej strony. Tutaj mamy pompę. Tutaj za chwilę koledzy będą pokazywać udzielenie pierwszej pomocy na fantomie. Szybkie natarcie, różnego rodzaju pompy, agregaty oddymiające, zapasowe butle i cały sprzęt medyczny.
Jednym z głównych celów Ochotniczych Straży Pożarnych jest współpraca i wspomaganie rozwoju społeczności lokalnych na własnym terenie.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w sołectwie w Szczecnie, w pięknej miejscowości na terenie gminy Daleszyce. Niedawno oddaliśmy do użytkowania świetlicę wiejską przy OSP, tutaj Szczecno. Można powiedzieć, że marzenia się spełniają. Mieszkańcy od dawna czekali właśnie na taką inwestycję, w której będą mogli zarówno sami spędzać swój wolny czas, ale również jest tu miejsce już dla druhów OSP, bo jest przebudowana ta część, która jakby jest w ich tutaj dyspozycji, czyli garaże, szatnie. To już wygląda naprawdę na bardzo fajnym, dobrym poziomie. Mamy też świetlicę, gdzie dzieci, młodzież korzystają codziennie od poniedziałku do piątku, mają tu zajęcia, a także jest kącik dla pań z kół gospodyń wiejskich, które tu przychodzą, mogą spędzić czas. Jest zarówno świetlica, jak i aneks kuchenny dla nich przygotowany. Także to jest takie marzenie tych osób, które tutaj od dawna zgłaszały, aby taka inwestycja powstała, ale to też pokazuje, jak dobrze ze sobą te grupy społeczne współpracują, czyli druhowie OSP, panie z koła gospodyń wiejskich, a także świetlica, która jakby łączy te dwie grupy, a także zaprasza pozostałe osoby, żeby przychodziły i korzystały.
Zbliża się upalny sezon letni. Zadbajmy o własne bezpieczeństwo i uszanujmy polecenia strażaków. Chociaż zawsze możemy liczyć na ich gotowość, każdy pożar powoduje straty, których często nie da się naprawić.